Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian i dzisiaj chciałbym wam zaprezentować moją nową serię, która ruszy już za tydzień wraz z premierą FIFA siedemnaście na moim kanale, albo dzień po pierwszym odcinku z Ultimate Team, albo dwa. Ogółem, jak sami już widzicie, będzie... Nie, tu jest tytuł, na dole. Seria będzie związana z draftem, jednak zanim przejdę do sedna, chciałbym powiedzieć, że ten film powstał przy współpracy z firmą FIFA Coins kropka p l, która zaprosiła mnie do własnego domu, zwróciła mi za to pieniądze, nakarmiła całą moją rodzinę i sprawiła, że moje życie jest lepsze. Pozdrawiam! I dostałem ciepłą pizzę. Więc jak widzicie, seria nazywa się Draft Collection Book. Jeśli oglądacie zagranicznych youtuberów, to możecie być zaznajomieni z tym całym konceptem kolekcji. Jednak jak to będzie wyglądało w drafcie? Już wam tłumaczę. Jak wiecie, w każdym drafcie są cztery mecze. Czasami nie dochodzę do czwartego, czasami nie dochodzę do trzeciego, jednak w tym roku będę miał większą motywację, ponieważ w trakcie FIFA szesnaście to tak naprawdę te drafty były po to, by były. Nie miałem żadnego celu, jednak w tym roku cel mam i według mnie on jest bardzo przyjemny. Już wam mówię, czemu wspominałem o tych czterech spotkaniach, bo za każdym razem będę wybierał czterech graczy, o których będę walczył. Czemu będę o nich walczył? By umieścić ich w swojej kolekcji. Postanowiłem dodać taki element do draftów, by było ciekawiej, by była większa różnorodność, by nie grać ciągle tymi samymi zespołami. Wydaje mi się, że jest to dosyć fajna sprawa. Jak widzicie, jest tutaj rubryka Team of the Week oraz La Liga. To jest pierwsza strona naszej kolekcji, ona z czasem będzie urozmaicona, że drugi Team of the Week, trzeci Team of the Week i tyle. Postanowiłem, że z każdej drużyny tygodnia będę zbierał czterech piłkarzy, co i tak wydaje mi się, że będzie dosyć trudnym zadaniem, ale pamiętajmy, że ta seria będzie trwała cały rok. Jeden odcinek w tygodniu, więc powinienem dać radę. Bo z każdej ligi na chwilę obecną będzie dwunastu piłkarzy do zdobycia, więc porównując to na przykład, wiecie, do Team of the Week i T P, to będziemy mieli czas na uzupełnianie lig, więc to jest pierwsza strona. Jednak jak ja wywalczam tych piłkarzy? Już wam mówię, mówiłem o tych czterech meczach, o czterech kartach do wyboru, ponieważ robimy tak, że jedno zwycięstwo oznacza, że dostaję najgorszą kartę. Jeśli wygram dwa razy, to oznacza, że dostaję tą odrobinę lepszą kartę. I wiecie, o co chodzi, gdy wygram cały draft, to otrzymuję cztery karty i tą najlepszą, czyli bardzo możliwe, że dostałbym w tym przypadku Ronaldo, co byłoby bardzo przyjemne. Mamy dwunastu piłkarzy, dwunastu najlepszych piłkarzy z B B V A. Tutaj akurat nie zmieścił się żaden bramkarz, ale być może to zmienię, by chociaż był jeden. Dalej, przechodzimy do kolejnej strony. Tutaj mamy Premier League oraz Bundesligę. Ogółem wprowadziłem zasadę, że jeśli są wysoko ocenieni bramkarze, to maksymalnie dwóch może się znaleźć, bo jednak no, bramkarzami aż tak się nie jaramy, gdy na przykład no, wolimy oglądać chyba piłkarzy z pola w akcji. Nie będę przecież biegał w Courtois oraz Buffonem po całym boisku, ale owszem, ci piłkarze się znaleźli, ponieważ mają wysokie oceny. Premier League, czyli najlepszym piłkarzem jest Ibrahimowicz, a kończymy na Kościelnym. W Bundeslidze najlepszym piłkarzem jest Neuer i postanowiłem na sam koniec dać Çalhanoğlu, ponieważ jest to specjalna karta. Specjalna pod tym względem, że ma wysoko ocenione rzuty wolne, więc wydaje mi się, że jego obecność jest tutaj uzasadniona. Czasami jak widziałem, że jakaś karta jest taka, że wiecie, że No na przykład Götze, no nie no, wolałem wsadzić tutaj Çalhanoğlu niż Götze, ponieważ gdy patrzę na kartę Niemca, to ja nic kompletnie nie czuję. I na chwilę obecną na naszych ostatnich stronach w książce znajduje się Serie A oraz Ligue jeden. Jednak gdy będą dochodziły karty specjalne, no prócz Team of the Week, jak na przykład Team of the Season czy Man of the Match, to te karty będą się pojawiały do zgarnięcia w kolekcji. Również dajcie znać, czy chcecie zobaczyć taką rubrykę jak Reszta Świata. Na przykład, wiecie, dwóch piłkarzy Ekstraklasy, dwóch piłkarzy z Ligi Belgijskiej i pozostałych Lig Europy. Albo i nawet nie Europy. Dołożymy M L S, Ligę Brazylijską. Wtedy moglibyśmy na resztę świata poświęcić całe dwie strony, czyli dwudziestu czterech piłkarzy z reszty świata. Wydaje mi się, że akurat byłoby to dobre urozmaicenie, więc dajcie tylko znać w komentarzach, czy chcecie oglądać piłkarzy z reszty świata w tej serii. Więc tak, to będą drafty, jednak drafty z urozmaiceniem. Będę te karty sobie kolekcjonował, będzie różnorodnie, będzie fajnie. Odcinki będą pojawiały się w każdy czwartek o godzinie piętnastej zero zero. Czemu w czwartek? Ponieważ nowy Team of the Week wychodzi zawsze w każdą środę i będę chciał po prostu trafić te nowe karty do draftu. Co mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że mój pomysł wam się spodobał. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Ja dziękuję wam za oglądanie. FIFA już za trzy albo cztery dni. Zobaczymy. Pozdrawiam. Cześć.